Ale tu jest drugie dno. Norki, bo praktycznie przy zwierzętach futerkowych w tej chwili zostały norki, są najbardziej ekologicznym utylizatorem odpadów ubojowych. Z ubojni drobiu, z ubojni świń odpady, coś trzeba z nimi zrobić. Robi się z tego paszę, którą zjadają norki i są później futra sprzedawane. Natomiast jeżeli nie będzie tego najbardziej, jeszcze raz powtórzę, ekologicznego sposobu zużycia, czyli utylizacji odpadów ubojowych, to trzeba to po prostu spalić w piecach. To jest proces kosztowny i jednocześnie szkodliwy dla środowiska. Mało, ci producenci drobiu, którzy poprzez ubój dostarczają mięso na rynek, to jeszcze hodowcy zwierząt futerkowych płacą im za te odpady. Jeżeli nie będą płacić, tylko jeszcze hodowcy będą musieli zapłacić za utylizację, za spalenie w piecu, to wzrosną ceny mięsa drobiowego. Tak się dziwnie złożyło, że wtedy, kiedy zaczęło się przebąkiwać o tym, że będzie zakaz hodowli zwierząt futerkowych, czyli zmieni się rynek utylizacji, do Polski weszła niemiecka firma Saria, która opanowała zdecydowaną większość rynku, kupując zakłady utylizacyjne, te, które były w rękach polskich. Tak jakby się domyślała, wiedziała, czy miała jakiś sygnał i to jest może to drugie dno, że w Polsce otwiera się rynek wart kilka miliardów złotych rocznie utylizacji odpadów.